Od dawna mi się marzyło, żeby wypromować polichromie znajdujące się na ścianach tego dworu w Niwiskach na szerszą skalę. Ich autorem jest Karol Frycz, znany i ceniony krakowski artysta. Dzisiaj na wydarzeniu w Niwiskach były dwa spektakle. Jeden spektakl to był wywiad z Karolem Fryczem, ponieważ chcieliśmy w taki sposób przybliżyć jego postać naszej społeczności. Karol Frycz, odpowiadając na pytania, opowiadał o sobie i były to różne ciekawostki z jego życia, jak również jego działalność jako taka. Drugi spektakl to W krainie polichromii. Jest to tytuł symboliczny, ponieważ łączy głównych bohaterów tej opowieści, pawia o imieniu Pol i motylicę o imieniu Chromia.
Elementy z polichromii ożyły na planie teatralnym naszego spektaklu. Ten spektakl opowiada o niezwykłej historii, o przyjaźni, niezwykłej miłości i o tym, na czym polega szczęście.
Poznajemy technikę sutasz. Robi się przepiękną biżuterię. To są takie kaboszony z elementami właśnie pawia, więc myślę, że panie będą miały fantastyczne nawiązanie do tej polichromii.
W opracowaniu są wzory graficzne motywów z polichromii, które będą później możliwe w nadruku na różnego rodzaju produktach użytkowych i mam nadzieję, że kiedyś staną się takim naszym lokalnym produktem promocyjnym, rozpoznawanym.